Mamy kolejne połączenie. Halo, halo, wróżbita Wileusz z tej strony. Dzień dobry, witam cię, drogi widzu.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Proszę podać imię.
Justyna.
Justyna. Kiedy się pani urodziła?
4 marca 1999.
1999, czyli lew.
Tak.
Dobra. Pani Justyno, jakie pytanie?
No nie za bardzo lew. Właśnie.
Aha, bo tu jest 03, baran, baran.
No proszę mnie tutaj nie obrażać. No baran też nie. Baran to jeszcze gorzej niż lew.
Pani Justyno, to ryby.
O! Za trzecim razem, do trzech razy sztuka.
Tak?
Brawo.
Wiedziałem, wiedziałem. <laughs> Wie pani co, ja dzisiaj miałem bardzo ciężki dzień, mianowicie przed chwilą miałem telefon od pani Marioli, która się puszcza i w ogóle ma jakiegoś tam Mariana kocha.
Mhm. Mhm.
Powalona historia. Nie mówmy o Marioli, mówmy o pani Justyno.
Masakra.
Jakie ma pani pytanie do mnie?
Czy jakiś chłop może fajny jest na horyzoncie? Czy jest taka szansa, czy raczej odpada na ten moment?
Już sprawdzam. Sprawdzam z kart. Okej.
Mhm.
Pani Justyno, karta numer 1 pokazuje kobietę, czyli chłop jest na horyzoncie, ale zajęty. Karta numer 2 pokazuje również kobietę, czyli ten chłop zajęty ma kochankę, więc jest podwójnie zajęty. I karta numer 3, ten chłop ma trzecią kochankę, mianowicie jest to alkohol. Nie wiem, czy mówimy tu o Marianie, czy o panu Marianie, który wcześniej dzwoniła jego konkubina, czy nie, ale to nic dobrego.
Mhm, mhm.
Powróżę pani, zrobię pani jeszcze jedną wróżbę, bo ta pierwsza odpowiedź faktycznie mogła być troszeczkę gubiąca.
Kurde. Mhm. Rozumiem, rozumiem. No proszę.
Pani Justyno, nie chcę być inaczej. Dwie karty pokazują kolejne dwie kobiety, czyli każdy mężczyzna w pani otoczeniu jest zajęty. Co babiarze albo wierni, ale trzecia karta pokazuje różę, czyli dostanie pani od kogoś kwiatka, ale czy to będzie kobieta czy mężczyzna, to już się pani przekona sama.
A to babiarze jedni.
Powiem pani tak, no, mężczyzn dużo jest zajętych, ja jestem wróżbitą.
Mhm.
Wydaje mi się, że najprzystojniejszym, jaki mógłby wróżbita być na świecie, ale też zajęty. I też mam słabość do alkoholu. Pani Justyno, może jeszcze jakieś pytanie od pani?
Kurde. A no kurde, no skoro mi pan tak wróży dzisiaj źle, to ja chyba nie mam pytań już.
To może powróżę pani, czy będzie pani bogata.
O, super, dobra.
Dobra. Jedna karta pokazuje, że kupi sobie pani kucyka, więc domniemam, że pieniądze będą. Druga karta pokazuje, że ten mężczyzna jest pani potrzebny, gdyż lubi pani sadomaso, bo jest to diabeł z kobietą, który trzyma ją na kolanie. A nie, musiałem kartę odwrócić.
Aha.
Ona nie jest na kolanie, on ją trzyma na rękach, także nie lubi pani sadomaso, jest pani niewinną istotą, ale
Mhm. Mhm.
jest na horyzoncie mężczyzna.
No kurde, no to fajnie.
Ma dwie kosy, trzyma książkę To jest Biblia. Będzie pani z księdzem! <laughs> Będziecie mieli?
To w takim razie muszę zostać zakonnicą.
Albo udawać nieletnią. Wtedy szybciej pani może spotka swojego księdza marzeń. Wymarzonego księdza, prawda? Pani Justyno, może jeszcze jakieś pytanie?
Mhm.
Specjalnie dla pani dzisiaj powróżę jeszcze jedno pytanie za darmo.
A nie. O kurde, aż trzy?
Tak.
Kurde. To pan mi powie, ile będę pracowała w tej pracy, w której pracuję. Jak długo jeszcze?
Dobrze, już sprawdzamy, już sprawdzamy, już sprawdzamy.
Czy jakaś inna praca może na horyzoncie, czy raczej tutaj zostaję?
Pani Justyno, pierwsza karta pokazuje kobietę, która krwawi, czyli w pracy dostaje pani już krwawicy, kurwicy, nerwicy. Ale druga karta pokazuje alkohol, więc jak domniemam, przez alkohol straci pani pracę, więc jest pani kierowcą zawodowym. A trzecia karta pokazuje znowu konia, czyli bogactwo pani...
Ale to tak przez alkohol to tak nie, no bo ja tak rzadko co piję. To tak to chyba odpada właśnie.
Czyli pani nie pije.
Tak rzadko co.
A, faktycznie, przepraszam. Znowu karta była na odwrót odwrócona. To nie alkohol, tylko amfetamina, pani Justyno. Amfetamina panią zgubi.
Co pan gada za głupoty? Jak? Nie, nie, masakra. Ja pana chyba na pana skargę składam w tym momencie.
Pani Justyno. Karty nie kłamią, pani Justyno. Karty nie kłamią, straci pani pracę. Nie będzie pani już kierowcą, nie będzie pani zarabiać jako kierowca. Będzie pani jeździć na koniu i może pozna pani księdza, a właściwie mężczyznę swoich marzeń.
No ciekawa wróżba, naprawdę.
Ale moment, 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 moment.
Ciekawa.
Karty. Karta mi powiedziała teraz.
Co panu powiedziała?
Faraon. Jest to są to szczątki faraona, czyli to jest w sumie logiczne.
Mhm.
Najłatwiej znaleźć każdej kobiecie faceta w Egipcie, bo tam są Arabowie, Habibi.
No to może to nie kucyk, tylko wielbłąda będę miała.
Wydaje mi się, że wielbłąd, bo ten koń ma garba.
Tak. Mhm.
Więc to faktycznie był wielbłąd. Musi pani wyjechać do Egiptu.
Tak, to na pewno wielbłąd.
W Egipcie pozna pani swojego Araba. No ale to są szczątki Araba, czyli go pani szybko wykończy.
Mhm. Aha, ale bogaty chociaż.
Tak, ma złotą koronę.
A, no to dobra, no to okej.
O, pani Justyno, najnowsza karta. Ma pani nowe zlecenie na giełdzie.
A ja nie mam właśnie zlecenia, czekam właśnie w Zabrzu, więc jak ktoś mieszka w Zabrzu, to czekam na kursy.
<laughs> A gdzie pani pracuje, pani Justyno? Nie, niech pani nie mówi, przewróżę pani to z kart. Znowu alkohol. <laughs> Odwozi pani pijanych ludzi, czyli pracuje pani na taksówce.
Dokładnie tak.
Mhm. Sprawdzimy gdzie.
Polecam.
O, widzę grupę, widzę przywódcę. Jest to lider, czyli lider taksi domniemam.
Mhm. Lider taksi, dokładnie, więc jak ktoś na Zabrzu potrzebuje taksówki, to polecam się.
Pani Justyno, z doświadczenia wiem, że to zazwyczaj ludzie szukają transportu z Zabrza, żeby jak najszybciej stamtąd wyjechać.
Właśnie nie, bo już stoję tutaj 20 minut bez zlecenia, więc tak średnio zamawiają.
<laughs> W Zabrzu? W Zabrzu?
Tak, w Zabrzu, no.
Mhm, mhm. Kiedyś byłem w Zabrzu. Pamiętam to jak dziś.
Mhm.
Jedyne, co przy sobie miałem, to karty i też mnie z tych kart okradli.
<laughs> Tak to jest, zwłaszcza na Buchen, to tak właśnie, tak, dokładnie.
<laughs> Buchenwaldczyków! Tawen Machtalo dla wszystkich widzów z Buchenwaldczyków.
<laughs>
<laughs>
O kurde.
Dobrze, Pani Justyno, bardzo miło było Panią słyszeć. Jak Pani nie ma więcej pytań, no to dajmy szansę innym widzom.
Tak, nie mam, nie mam. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję, Pani Justyno, do usłyszenia, do zobaczenia. Pani Justyna jest wolna i życiowo, i zawodowo, także dzwońcie.
Do zobaczenia.
A może ktoś wejdzie do taksówki Pani Justyny i będzie to miłość jej życia.
Oby, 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 super.
Otworzycie drzwi do taksówki, a wejdziecie do Justyny.
Dobra.
Dziękujemy bardzo, Pani Justyno.
Dzięki bardzo, na razie, hej.
Wszystkiego dobrego, do widzenia, dobranoc.